Dobra, kasztanek, wygrałeś u mnie konkurs na dwa M gemów. <clears throat> Tak, wygrałeś, dobrze słyszysz? I teraz sprawdzamy twój nick, jaki ci wysyłamy. I co? Tak, wysyłamy ci peciszka twojego wymarzonego, znaczy gemusie, gemy, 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 dobra. Gemy. Gdzie tutaj twój nick? Zobaczymy. Tutaj dobra. Kasztanek, nie zmuszę. Jak osiem cztery, kasztanek osiem cztery. osiem cztery, kasztanek osiem cztery, kasztanek. Jest tu naszy osiem trzy. A to widzę, że to ty. Proszę. Tak. Gratulacje, że, że wygrałeś. O. Wiem, wiem, bo ty. No i tak, no dobrze, wygrałeś, żeby, że potwierdź, że wygrałeś, to musisz zostaw łapkę w górę. No, myślę, że oglądniesz ten filmik. Myśl, mi się wydaje może. No widzowie, no to dziękuję, wygrałeś prezencik ode mnie. Myślę, że będziesz zadowolony. Pa, pa.